You don't have long until Tech realizes I'm not helping Defend that beacon.
E, baza strzela. Zobacz na niebo, na ten, na bazę Hyperiona. Strzeliła robotami. Idą. Mam przeczucie, że dobrze będzie oszczędzać beczułki na później.
A, okej. Ja i tak kwaszę ich. Cóż, cóż mogę robić innego, nie? To nie ja.
Oj, jedna z beczułek jest... No wiem, no. Czy stworzeni przeciwnicy dostają więcej obrażeń? Od innych broni w sensie? Takie odnoszę wrażenie. Wow, oni nadchodzą też z drugiej strony, Tox. Znaczy się, oni są tak jakby od strony beacona.
Może się podzielmy, co?
No dobrze, to ja, ja strzelam do ludzi, którzy znajdują się po drugiej stronie tego placu. Ty strzelaj do tych, którzy idą z dołu ulicy. Tak jak my przyszliśmy.
Z dołu.
Calibrated fast travel station
Tak jak my
Okej,
request received.
przyszliśmy ścieżką.
okej, dobra. Ja, wiesz,
Estimated processing
To ty pilnuj.
do, dobiegam do ciebie.
time, three to six weeks.
Znaczy wiesz, jak mam, jak mam chwilkę wolnego czasu, jak teraz, to też strzelam tam w dół ulicy.
No, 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 no. Move some data around. See if I can bump you up in the queue.
No to ja po prawej, ty z lewej.
I've increased your request's priority. T-Bone
I dobrze.
Tak.
Junction can live without medical supplies for another few months.
Pozwoliłem sobie pomóc tobie.
Nie ma problemu. Eksplodery biegną.
No, daleko nie dobiegli.
Wow! Zagapiłem się! Przybiegłeś z drugiej strony.
O, faktycznie.
Wow.
No, dwa cwaniaki, dawajcie teraz, no.
Ze snajpy to się tego nie... Ups. Ze snajpy to się tego nie wybroni. Tych przy... O, muszę naprawić beacon. Naprawiam.
No okej.
O, jaka sympatyczna animacja naprawiania. Będziesz musiał to zrobić za następnym razem.
Gdyby nie to, że mamy parę...
No tak, tak. W wolnej chwili.
Okej. Idę im robić back rage.
Powodzenia.
Critical.
Bitch. Mogliśmy kupić amunicję.
Okej, ja idę robić turbo szybkie kupowanie amunicji. To jest chyba sklep.
Serio?
Jop, no.
Mm, okej.
Snajpa, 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 snajpa. Rakieta, rakieta, rakieta.
Uuu.
Eee.
Wydajesz na rakiety?
Tak. Rzutnia rakiet jest dobra.
Cut. Darn it. The lunar engineers denied our request. I'll see what I can do.
Nie to.
Konstruktory nadchodzą.
Uuu. Mmm, nowe bronie.
Stary, kupować szybko amunicję. To był plan.
Ja już mam, mam.
Konstruktory.
Gdzie są te konstruktory?
Widzisz go już, czy jeszcze nie?
Konstruktora?
Jest...
Nie?
No, bo jest nad tobą. Dosłownie. Nie, teraz już jest na placu, bo one latają, jeśli mają ochotę. E, mogę potrzebować twojej pomocy w zdjęciu tego choler- tej cholery.
Wiesz, już pędzę, pędzę, pędzę.
Cieszę się niezmiernie.
O, tu jest. Chapaj granaty. Znaczy slaga chapaj.
Rakietę w jego stronę wysyłam. W liczbie sześciu.
Prosto w oko.
Snajpa, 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 snajpa! Dobra. E, życie, eksplozja atomowa. O mój Boże. Jeszcze działko tu jest, które pluje do tego beacona.
Wow, wow. Mało życia, mało życia.
B D S-y czy co to? Coś tak. Łatwe.
Nie, ale slagi. Jak najbardziej slagi.
I just shut off the moon base's oxygen supply. I expect the engineers will launch the fast travel station very soon.
O, chyba właśnie nam się udało. Chyba. Okej. Shit. To był zły moment, aby powiedzieć, właśnie nam się udało. <laughs> Shit, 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 shit. Badass, badass.
Szybko. Explodera zostaw mnie. Dobra, dałem radę.
Już hot loader.
Na, naprawiacza rozwal. Okej. Teraz zobaczymy, jak długo postoi ten Exploder.
They're launching the fast travel station now.
Znaczy Badass Loader.
Nothing gets results like a death plant.
Przeładowuję rakiety, to chwilkę zajmuje.
Uwaga na tego.
Dobra, spoko.
The beacon again!
Już go naprawiam.
Badassa zostaw mnie, albo... Okej. Dobra, mam.
Masz już coś? Dobra, naprawiam.
Stoję, stoję. Ja chciałem naprawiać.
No niestety, wiesz.
Trzeba było wołać.
It's almost here. Just protect the beacon for another few seconds.
Kilka sekund, okej.
Bo zdążyłem rzucić działko, jak miło.
The fast travel has landed.
O!
Give me a second while I calibrate to Sanctuary's new position.
Działko zabiło za mnie.
Fast travel.
Albo ty mnie podniosłeś.
Mi się wydaje, że oni będą przychodzić w nieskończoność. Używam fast travela. Chryste. Sanktuarium.
Go, quickly!
Na samej górze. Go!
Use the fast travel station and get
cztery, trzy, dwa, jeden.
You and I are gonna have a serious talk.
Nie mogłem, nie mogę z nami uciec, póki ten, póki leżysz.
Póki leżę, nie?
Ale chyba właśnie zabiłeś ostatniego. Czekaj, to się rozumiesz. Ha. Ale jak zakończenie byłoby epickie, gdybyś, gdybyś e, pojawił się po drugiej stronie martwy.
No nie?
Takie oh no i śmierć, nie?
Ups.
A note to all Hyperion custodial bots. Please shut down the grinder before attempting to clean
No dobra.
Mm.
The grinder will be used. Wiesz co? Oni mają ciekawą metodę karania ludzi. To tutaj, nad czym ja stoję, gdzie zresztą beacon obok był, to jest ichna wersja tego. Ichna wersja gilotyny. Czy, nie wiem, szafotu. Oni mają po prostu maszynę do mielenia mięsa.
Okej. Jest.
Proszę, co nie?
Ja jestem gotowy.
Ej, chodź tu jeszcze na chwilę.
Już idę, idę.
Po pierwsze, maszyna do mielenia mięsa zakrwawiona kompletnie, zamiast szubienicy.
Znajdźmy guzik.
A po drugie, po drugie, czy masz e, ten tekstury... To wezmę sobie.
Assassin, to lecimy.
Ale czy masz tekstury tego, gdzie trafiały kule, czy nie masz tego?
Nie, nie, nie. Mam wyłączonego P H X-a.
Cała ta, cała ta ściana jest w dziurach. Tak, do mnie strzelali. Jest ich, no, ponad sto tych dziur.
Zrób print screena, to się wrzuci.
Print screen.
Dobrze.
No, możesz nas przeprowadzić. Szefie, czy coś. To było ekscytujące.
Co? <laughs> Ja zasnąłem, sorry, nie zauważyłem.
Ech.
Uuu, zaczyna się. Teraz wszyscy czegoś od nas chcą.
Złota skrzynka. Wiesz co? Chyba chcę otworzyć swoją złotą skrzynkę.
No ja niestety nie mogę, swój klucz zużyłem.
No to otwieram. Czy mamy to na kamerze? To jest jak prezent urodzinowy.
Mamy, mamy.
Zaśpiewaj mi tego, wszystkiego najlepszego, czy coś.
A...
Zaśpiewaj mi coś.
Ojej. Czekaj.
Dobra.
Chciałem zaśpiewać rotę, ale dotarło do mnie, że nie, nie, nie pamiętam słów. Coś tam nie będzie Niemiec pluł nam w twarz.
O mój Boże.
Nie idzie ci nam Germaniu.
Dziękuję.
<laughs>
Coś. Um, co to będzie?
Bez urazy dla Niemców.
Co to będzie? Woo! Karabin maszynowy i Uzi. Jej!
Ja ci dałem swój sprzęt.
Dwie rzeczy... Dwie rzeczy, których nie używam.
No, ja podobnie. <clears throat> Zamiast tego dostałem pistolet i... Też nie, pistolet, pistolet chyba używałem.
Dobra, więc tak.
A nie, dostałem karabin i snajpę.
E,
Snajpę oddałem tobie. Ja, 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 ja nie obrażę się na ten, na ten, na ten karabin.
e, dobrze. E, wiesz co? Rzucę go w takim razie.
Kigdi, kigdi.
E, jak się rzucało? Przypomnij mi.
Q, Q.
Jak się rzucało? Złapałeś?
Złapałem.
Proszę.
Teraz od razu zamieniam, od razu.
Ja idę sprzedać ten.
Obrażenia znacznie wyższe. Strzela wolniej, wol... I, i takie tam, ale, ale różnica jest znacząca.
Chwilkę.
O, Mad Moxis. Gonimy.
E, ja muszę najpierw sprzedać.
O, patrz. Czy tędy coś się da? Tak. Nie, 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 nie. Ojej, prawie bym spadł. Wypaść z sanktuarium to byłoby trochę...
Smutne.
Moxie, tak się cieszę, że cię tu widzę.
Właśnie, właśnie.
Masz napiwek.
Okej, ty jej dawaj napiwki. Ja gram w gry hazardowe. Jak prawdziwi mężczyźni.
<laughs> Tak. Lol.
Lol. Too long didn't read. Okej, mam piętnaście tysięcy. To chwilkę zajmie.
Um, wiesz, możemy przerwać nagranie. Bo...
Tym, tym, tyrym.
Znowu w sensie. Albo, albo po prostu będziemy gadać dużo w trakcie tego.
No dobrze. To o czym możemy... To ty biegaj za questami, zbieraj i zastanowimy się, co będziemy robić, a ja będę grał przez ten czas.
Aha. A potem zamiana stron, tak?
Tak, okej, jak najbardziej.
Co ja chciałem, co ja chciałem? Czegoś mi brakowało. Dobra, ilość granatów.
Tam na ulicy pojawiła się jakaś nowa grupka ludzi przy naszym domku, tego jestem ciekaw. Z tego, co tak przyprzydałem, oni są skuci. Więc jakichś więźniów mamy w mieście.
Okej, dokupiłem sobie ilość granatów. Stać mnie na jeszcze to. Co mi tam? I tak nigdy nawet z tego nie schodzę. Z takiej tej ilości. O! Okej. Faktycznie. Wyłączę ten jazgot.
Jazda?
Panowie, wy-, panowie wybaczą. <gasps> O, już myślałem, że nie ma tej skrzyni tam sprzedawania.
Urwało.
Hmm. O! <laughs> Regeneracja życia plus cztery przecinek dwa i plus sto dziewiętnaście życia jako class mod.
Fajne.
Ale jest coś jeszcze ciekawszego. Regeneracja życia cztery sześć i zwiększone życie plus sto sześćdziesiąt plus dwa grit skill. Plus dwa sentry skill.
Real.
Jesus.
Wow, to dużo.
To, to inny to już. Cooldown rate dwadzieścia jeden plus dwa sentry skill increases action skill cooldown rate.
A, rozumiem. Czy jesteś przystosowany do używania swojego działka? Przez cały czas.
Właśnie tak rzadko kiedy z niego korzystam.
Fajne jest, sympatyczne. Czy nazwie się może jakoś?
Działko?
No. Ja zawsze jak muszę coś nagle nazwać, to nazywam to Jeffrey.
Uuu.
Jak pracowałem w hotelu w Szwecji, to znalazłem w jednym pokoju hotelowym, ktoś zostawił pluszaka. Nazwałem go Jeffrey. I Jeffrey pilnował kluczy hotelowych od tamtego czasu. Stał na ladzie w tym, w recepcji. Pod koniec Jeffrey przyjechał do Polski i teraz siedzi u mojej znajomej. W prezencie jej dałem.
Okej, okej. Ciekawy, ciekawy jest ten grit.
Więc czy tak. Twoje działko będzie się nazywał Jeffrey?
Nie.
Może, może George?
Mm, wolałbym jakiś custom name, a nie preset name.
Steven? Okej, no to nie wiem. John Leoniraptor.
John Leoniraptor? Wiesz co? Ludzie nie, wie, nie będą wiedzieli, o co chodzi.
No to, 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 to takie trudne do zrozumienia. Połączenie tego e, e, Leonidasa z Raptorem i jakimś Johnem. To takie amerykańskie imię. I to jest Raptor, który jest ubrany w spartański pancerz i który jest snajperem drugiej wojny światowej. Komuś takiemu można było zaufać.
Hmm.
No. La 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 la. Trochę sobie jeszcze poczekam.
Okej. Okay. Chyba tak mam. At least one point of training. Dziwne.
Nie widzę. Trudno. Ta, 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 ta. Challenge completed. Zobaczmy bada, te ba badass ranki.
Challenge completed? Challenge accepted.
O, mam. Grenade damage, melee damage, um, shield recharge, elemental effect damage. To jest. Co teraz? Questy, questy to questy, tak?
Dużo zielonych broni zdobyłem.
Hey, if you're not doing nothing, could use some help with...
Can you solve the murder of Justin McCready?
Zbliżam.
Hey, feel like solving a murder? I'm the marshal around these parts. Uh, one of these gutter quadruplets pulled the trigger on that boy over there. Consider yourself deputized. A- ask around at Moxie and Zed's, figure out which one of these identical scum stains pulled the trigger. Otherwise, I'll just have to hang them all, and I don't got that kind of time.
Okej.
Okej.
Ja akurat wybiegłem od Moxie sprzedać swoje bronie.
No, ja będę dalej kontynuował misję. Buy a gun already. Uh, o! Grenade mod. E, siedemset dwadzieścia sześć razy dziewięć. Do kupienia. Jeszcze siedem minut. Special offer.
Dzięki, ale nie dzięki.
No okej.
Jest.
Łaski bez.
Jest. Właściwie o, co, o czym ty mówiłeś? <clears throat>
Mówiłem, że grenade mod do kupienia.
No.
Dobra, zagadamy do Zeda. Znaczy ja zagadam. Zed.
Sure, I pulled a round out of one of them gutter boys. I healed him up as good as new, but the little skunk overpaid me. Six thou- five thousand bucks. You don't confiscate that or anything, do you?
<laughs> Dobre to było. Okej, okay, ja, ja jestem koło zombie, więc mogę spytać się... Z, zombie, Moxie. Mogę spytać się Moxie.
Nie. Ja.
Czy ty...
Ja sam.
Okej. Okay. Get a girlfriend, man!
<laughs>
Got some work for you. Shorty must die! That crock blocker defaced one of my catch a rides, and nobody does that except ladies I want to bang and sometimes me when I'm drunk. He's hiding in stalker territory. Go get him!
Okej.
Zdobywam nam dużo Iridium. Już łącznie chyba czternaście. Tego ubrania.
No, ja niestety nie dostałem tego wszystkiego chyba.
Serio? Ile masz teraz Iridium?
szesnaście?
Mam czterdzieści cztery.
Znaczy wiesz, zdążyłem wydać trochę, nie wiem czy wszystko.
No tak, ale nawet bez tego, nie?
Find Shorty. Nie, nie, inny quest. Mm, e, najpierw zbiorę questy, zbierać questy, zbierać questy.
Tu ten, ee, Hammer, Hammerlock ma questa.
Quest, quest.
Okej, a teraz dostałeś Eridium?
Tak, dwadzieścia teraz mam.
Okej, to było już wystarczająco blisko teraz.
I'm very sorry to say I need your assistance.
Nie odchodź, bo mam znowu osiem Eridium. Przesuń się.
In a fit of extreme paranoia, I hid my notes on the opening of the vault and promptly forgot their location.
Biegłeś?
While I grind my teeth to dust in frustration,
Co?
Dobra, podnoszę.
you will retrieve these journals for me.
O, dobra, dostałem, no.
Proszę.
Coś tutaj... A, quest.
Live people.
Questy. Tablica z questami. O, jest, jest. Questodajnia, tak zwana karczma. Bierzemy od razu.
Back, I won two prizes in Moxxi's Underdome. A chest full of loot and Moxxi herself. I lost the second prize to Jack, and the first to a thief named Carson. I don't care if I never see those guns again, but if you want them, just find Carson in the dust.
Landsman!
Get over here.
Attention!
Jack blasted my personal safe out of my own store.
Wszystkie z tych nagród chcę dla siebie.
You could be in the hands of some freeloading bandits by now. Head back to that city-sized hole in the ground and get my safe back.
Wszyscy chcą swoje rzeczy z powrotem. Okej.
Już biorę ostatniego questa.
Jack, just take.
Hello, mercenary person. I have money and a problem.
Łe, cztery iridium nagrody.
Those Serrano bastards are scientific term. If you could find out just what got up the Crystalisks' collective bum and made them so cross, I'd be willing to pay you a pretty penny. Metaphorically, I'll be paying you a great deal more than a penny. It's just a saying I'm fond of. Off to the Caustic Caverns with you.
Okay. <laughs> Off to the cosmic covers with you. Pięknie on mówi. Pięknie. Ale ja tego nie umiem naśladować.
No.
A gutter brother?
Nawet nigdzie blisko, ale on jest zarąbisty.
Oh, yeah. One of them barged in here a couple hours ago demanding
Uwielbiam tego gościa.
I told him I couldn't make any promises, and he got bitchy. I had to pull out Ruby and put a few rounds in him. His shield ate the first two, but boy did he feel the last one.
Czy właśnie używasz celownika optycznego, aby zobaczyć jej cycki?
Nie.
Odpowiedz, odpowiedz szczerze.
Nie.
A czy, czy teraz to robisz?
E, też nie. Nie patrzyłem cały czas.
Jest.
Znaczy wiesz, może i celownik był tam wycelowany, ale czytałem napisy.
A, tak, na ten na cyckach. Okej, czyli któryś z nich dokonał mordu?
Znaczy... Czekaj, czekaj, question... Ten, tego kolesia, tak?
Uh, I heard a gunshot a couple.